Dzień dobry, kochani, przepraszam, że z drugiej strony, ale chciałam Wam pokazać tak na szybko, co udało mi się wyhaczyć na pierwszych moich zakupach po lockdownie. Tak, w końcu wybrałam się do sklepu. Pojechałam do TK Maxa, zaczęłam dzisiaj robić sobie paznokcie, skończyłam jedną rękę, <laughs> druga jest jeszcze do pomalowania, ale to nic, nie przeszkodziło mi to w zrobieniu szybkich zakupów. Pokażę Wam pierwszą rzecz. Jest to taka torebka, ona jest mała. Taka typowa męska torebka na dokumenty, jakieś karty, telefon. Kupiłam ją dla mojego teścia, bo ma dzisiaj urodziny i muszę ją mu dzisiaj podarować. Zapłaciłam za nią tylko 8 funtów. Także myślę, że fajna cena. Ona ma tutaj kilka przegródek. Myślę, że będzie zadowolony. No zaraz właśnie pędzę podarować mu ją. Muszę tylko pozbyć się ceny. Także to jest pierwsza rzecz, którą kupiłam. Kolejną rzeczą, którą wzięłam ze względu na cenę, jest taka torebka firmy Levi's, zależy jak chcemy powiedzieć, jak mówimy. Ona ma tutaj takie zapinanie, tutaj ma tylko jedną kieszeń. Tutaj jest suwaczek, który powinien być zakończony w ten sposób, ale ktoś go po prostu urwał i ktoś zabrał pasek. Ale dla mnie to nie jest problemem, ponieważ już znalazłam taki pasek, który będzie odpowiedni. I słuchajcie, ta torebka kosztowała tylko 3 funty i w związku z tym wzięłam ją, bo pomyślałam, że nawet wrzucić tutaj dokumenty od samochodu i zostawić ją w schowku. Wszystko będzie w jednym miejscu. Myślę, że jest całkiem w porządku, tym bardziej, tak jak mówię, za taką śmieszną cenę.
Kolejną rzeczą jest coś dla mnie. Jest to taka nerka. Co prawda chciałam kupić sobie małą torebkę, bo wszystkie torebki małe, które posiadam, zostały w Polsce, a póki co utknęłam tutaj chyba na dobre. <laughs> Mam nadzieję, że chociaż na wakacje uda mi się pojechać. Jeszcze nawet nic nie wyciągnęłam z niej śmieci. Torebka jest skórzana, więc jestem torebka. Ta nerka jest skórzana, więc jestem zadowolona bardzo. Na początku myślałam, że jest to męski produkt, ale nie, jest to damski. Tutaj ma taką kieszonkę z przodu jedną. Tutaj oczywiście kolejną, taką dosyć dużą. Myślę, że nawet mój duży portfel się zmieści, dokumenty, karty, telefon, jakieś chusteczki, pomadka, to co nam potrzebne. Tutaj mamy jeszcze taką małą kieszonkę. No i z tyłu jest jeszcze jedna kieszeń. Myślę, że ta będzie najbardziej odpowiednia na jakąś gotówkę, karty, coś co no nie chcemy, żeby <laughs> nie daj Boże nam zginęło. I słuchajcie, ja za tą nerkę zapłaciłam tylko 30 funtów. Jak na produkt, który jest skórzany, uważam, że to była rewelacyjna cena. Jak widzimy tutaj oryginalna cena producenta to jest 67 funtów. Także myślę, że za niecałe 3 dyszki to był świetny deal. No i kupiłam jeszcze takie pierdółki do domu, <laughs> słuchajcie. Takie szczotki do mycia naczyń. Jedna jest twarda, druga jest miękka. One są na plastikowych rączkach, bo miałam drewniane i niestety musiałam je wyrzucić, bo już źle wyglądały. I za te dwie szczotki do mycia naczyń zapłaciłam 3,99, 4 funty. Są dobrej jakości, bo no dokładnie obejrzałam przed zakupem. Także myślę, że też fajny zakup. Kolejną rzeczą, która mi się spodobała, ale nie byłam do niej do końca przekonana, o, został tu jakiś włosek, była taka oto piękna szczotka z szufelką. Jest na magnes, także bardzo fajnie się trzyma. Jest to porządny produkt, słuchajcie, porządne włosie na drewnie. Ładnie wykonane. Jest to taka zmiotka, którą sobie mogę właśnie ze stolika coś tam zmieść, czy z blatu kuchennego. I z takim zamysłem właśnie ją kupiłam. I słuchajcie, ta szczotka kosztowała 6,99, no 7 funtów. Także też uważam ten zakup za udany. Jednak najbardziej zadowolona jestem z ostatniego zakupu do kuchni. Jest to taki oto piękny koszyczek.
Wydaje mi się, że z zamysłu producenta jest to koszyczek na przyprawy, który można by gdzieś w lokalu wykorzystać. Ale ja tutaj sobie włożę wszystkie takie moje łyżki, szpatułki, których używam na bieżąco i ustawię sobie na blacie i będzie mi pasować, gdyż mam w bardzo podobnym stylu koszyczki na co? Na owoce i warzywa. To jest metalowy taki drucik. Tutaj mamy drewnianą rączkę. Fajnie jest to wykonane. Oglądałam z każdej strony. Jakoś nie dopatrzyłam się żadnych wad. I zapłaciłam za niego też tylko 8 funtów. Także uważam, że zakup udany. Mimo że te moje zakupy w TK Maxie były bardzo małe, to jestem z nich tak naprawdę zadowolona. Mam nadzieję, że na dniach wybiorę się jeszcze raz, tylko że na takie dłuższe zakupy i uda mi się kupić coś dla siebie, bardziej może z ubrań, bo tak naprawdę nie było możliwości pochodzenia po ciuchach, bo było bardzo dużo osób, a nie chciałam spędzić w sklepie całego dnia. Także tak, takie oto zakupy poczyniłam w TK Maxie. Kupiłam jeszcze kilka rzeczy w funciaku, ale to Wam pokażę później, ponieważ lecę teraz szybko do Tesco, bo muszę dokupić kilka rzeczy na kolację i naprzeciwko Tesco jest sklep, który nazywa się Charity Shop, taki odpowiednik naszej polskiej taniej odzieży. I na pewno tam zajrzę. Mam nadzieję, że uda mi się coś jeszcze wyhaczyć i pokażę Wam później, co kupiłam, tak jak mówiłam, w funciaku. Także do zobaczenia później, najprawdopodobniej już z drugiej strony. Witam Was, kochani, już z drugiej strony kamery. Pokażę Wam, co kupiłam jeszcze w funciaku, bo to, co kupiłam w TK Maxie, już mogliście zobaczyć. Zacznę od czegoś, co jest mi potrzebne do utrzymywania porządku w domu. Mianowicie chusteczki takie nawilżone do czyszczenia różnych powierzchni. I kupiłam takich chusteczek ogromny zapas, no szczerze mówiąc. Kupiłam takie najzwyklejsze, bezzapachowe. Ich udało mi się dostać ostatnie 3 sztuki. Kupiłam jeszcze <laughs> cytrynowych 10 sztuk takiego opakowania po 75 sztuk. I w tej samej cenie dopadłam jeszcze ostatnie dwa opakowania po 100 sztuk cytrynowych tych chusteczek. Gdzieś do tych cytrynowych nie do końca jestem przekonana, bo ja nie lubię takich zapachowych chusteczek. A te mają wyczuwalny smak cytryny, no ale nie było innych. A za te chusteczki płaciłam Funta 19 za sztukę, także nie są to duże pieniądze, zarówno za te opakowania po 75 sztuk, jak i za te opakowania dwa, które mają po 100 sztuk, płaciłam tyle samo. Następnymi w zasadzie rzeczami, które kupiłam, to już coś dla mnie do pielęgnacji. Są to takie plasterki pod oczy, jedne złote, jedne białe i jedne różowe. One są takie żelowe, fajnie się sprawdzają, ja je sobie schładzam w lodówce i kiedy mam strasznie obrzęknięte oczy, a zazwyczaj z takimi się budzę, bo mam problem z zasinieniami pod oczami. Jak już Wam kiedyś mówiłam, mam to genetycznie. Także takie żelowe plasterki u mnie się częściowo sprawdzają. No zawsze troszeczkę złagodzą ten obrzęk i wyglądam trochę lepiej. Kolejną rzeczą jest takie serum. Nigdy go nie miałam. Zobaczymy, jak ono wygląda. Wygląda ono w ten sposób. To serum zawiera złoto koloidalne, ma zapewnić naturalny, promienny blask oraz pomaga wygładzić i chronić skórę, zmiękczać i odmładzać zmęczoną skórę. No co oczywiście ma nam redukować zmarszczki i wszystkie niedoskonałości ma niwelować. Podejrzewam, że będzie to spowodowane tym, że jest takie z takimi złotymi drobinkami. I to robi nam takie glow na twarzy i przypuszczam, że nie wiem, czy to zobaczycie. Przypuszczam, że będzie to po prostu nie wiem, czy to widać, odbijać światło, co może nam powodować takie złudzenie optyczne, że ta skóra jest wygładzona, bo nie do końca wierzę, że to będzie działało cuda, tak? Całkiem przyjemnie pachnie, tak, nie wiem, tak dosyć naturalnie. No, całkiem przyjemny zapach. Kosztowało 2 funty, także wzięłam na spróbę. Jak nie będzie mi się sprawdzać, to nie będzie mi szkoda tych pieniążków, które wydałam. Kolejnymi rzeczami są to szampon i odżywka z keratyną.
Jest to produkt angielski bodajże. Jest to produkt angielski, jest tutaj znaczek. No i są to produkty z keratyną, które mają nam odbudować cebulki włosów oraz zniszczone końcówki. Nie mają dobrego składu. Nie zwróciłam na to uwagi w sklepie. Sprawdziłam to już w domu. I szczerze mówiąc, troszkę żałuję, że je wzięłam. No ale zobaczymy. No, dam im szansę. Jeżeli mi się nie sprawdzą, wykorzysta bynajmniej szampon Rafał. I ostatnimi rzeczami, które kupiłam, to jest to również szampon i odżywka. Są to produkty wegańskie. W Polsce też one już są dostępne. W zasadzie chyba w całej Europie są one dostępne. A kupiłam je, już Wam powiem dlaczego. Ostatnio właśnie oglądałam filmik na kanale Asia w Holandii i zwróciłam uwagę, że Aśka ma zawsze takie piękne, lśniące, gładkie włosy. I zapytałam Asi na Instagramie, co robi, że ma takie piękne włosy. I Asia właśnie poleciła mi te szampony. Poleciła mi też drugi rodzaj tego szamponu, który jest truskawkowy. Ten jest taki no, odbudowujący, wygładzający, nabłyszczający, dodając takiej, jakby to powiedzieć, no ładnej struktury włosom, tak? Natomiast ten truskawkowy jest przyspieszający porost włosów, ale niestety u mnie go nie znalazłam, także teraz wypróbuję sobie te produkty. A jak uda mi się kupić te truskawkowe, to też z pewnością je wezmę. Zresztą taką recenzję już, że tak powiem, na swoim kanale wydała, co do tych szamponów i odżywek, wydała już Marta z kanału Lucesita 85 Vlog. Marta już stosowała przez dłuższy czas te szampony, zarówno ten, jak i truskawkowy, oczywiście szampony i odżywkę. I Marta zrobiła tam już u siebie recenzję tych produktów i też obejrzałam ten filmik. No i powiem <laughs> Wam, że dziewczyny zachwalały te produkty, także no, grzechem by było nie spróbować po prostu, czy faktycznie na moje włosy zadziałają, a kosztowały tylko funta 49 te produkty, także śmieszne pieniądze. No i myślę, że już dzisiaj na pewno je przetestuję. No, a skusiło mnie też to, że to jest produkt wegański przede wszystkim. Co prawda nie mają jakiejś dużej pojemności, bo 400 ml, więc przypuszczam, że u mnie bardzo szybko się skończą.
Ale to też pozwoli mi szybciej wyrobić sobie na ich temat jakąkolwiek opinię. No i to już by było, moi drodzy, wszystko dzisiaj. Troszeczkę dzisiaj pochodziłam sobie po sklepach, bo jak wiecie lub nie wiecie, u nas skończył się właśnie prawie 4-miesięczny lockdown i otworzyli nam sklepy. Oczywiście ja jeszcze nie będę tak bardzo biegała po tych sklepach, bo no nie chcę, po prostu nie chcę. No ale troszeczkę wypadałoby uzupełnić swoją garderobę czy kosmetyki, a teraz już będzie taka możliwość i na dniach pewnie wybiorę się zarówno jeszcze raz do TK Maxa, jak i do Primarka, bo w Primarku już myślę, że ten największy szał przeszedł. Z tego co wiem, to u mnie w Primarku, słuchajcie, moja koleżanka pracuje i mówiła, że w pierwszych tych dniach po otwarciu tworzyły się kolejki, które stały po 2 godziny, żeby po prostu wejść do sklepu. Ja nie mam na tyle <laughs> cierpliwości, no i nie mam aż takiej potrzeby, żeby po prostu pójść do takiego sklepu, a tym bardziej poświęcić tyle czasu, żeby do niego wejść, nie wiedząc, czy uda mi się coś sensownego kupić, bo skoro tyle ludzi się rzuciło, to przypuszczam, że te najfajniejsze rzeczy są wykupione. Zresztą ja nie mam jakiegoś małego rozmiaru, więc ja też mam zawsze problem z zakupami. No ale myślę, że jak już się w końcu wybiorę, coś kupię, to Wam pokażę. No bo dziewczyna w rozmiarze troszkę większym, takim jak ja noszę, czyli 42, też może kupić sobie fajne ubrania i wyglądać w nich całkiem dobrze. Także tak, kochani, bardzo Wam dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną, że zechcieliście zobaczyć, co kupiłam, co udało mi się kupić. No i mam nadzieję, że zobaczymy się już niebawem. Powiem Wam jeszcze jedno, że byłam w charity shopie i udało mi się kupić kilka rzeczy, ale muszę je najpierw wymyć, wyprać i wówczas Wam je pokażę. Udało mi się kupić kilka fajnych rzeczy, naprawdę fajnych rzeczy. Ja jestem zwolenniczką second handów, niekoniecznie muszę mieć wszystko nowe. Lubię dać drugie życie ubraniom, przedmiotom, które już komuś służyły. Nie przeszkadza mi, że ktoś ich używał, ktoś je nosił. Myślę, że większości z Was również nie. Także zachęcam do oglądania mojego kanału i na pewno na dniach pojawi się kolejny filmik z rzeczami, które kupiłam w angielskim lumpeksie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do zobaczenia. Pa!